Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamil drzeniek kropka p l. Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie z Wodzisławia Śląskiego, ze słonecznego Wodzisławia Śląskiego, gdzie już za chwilkę trzecia kolejka trzeciej ligi. Odra Wodzisław podejmuje u siebie Wartę Gorzów Wielkopolski. Na to spotkanie bardzo serdecznie zaprasza Państwa Drzeniek Kamil. Piłkarze już na murawie, no to zaczniemy od składu gospodarzy. Odra Wodzisław numer jeden Witalij Onopko, siedem to Kyrylo Procyszyn, dziewięć Jewgenij Czepurnenko, dziesięć Przemysław Szkatuła, jedenaście Jakub Kuczera, szesnaście Wojciech Węglosz, osiemnaście Szymon Kalisz, dwadzieścia Tomasz Krężelok, dwadzieścia jeden Aleksandr Cybulnik, dwadzieścia dwa Krzysztof Krzyżok, osiemdziesiąt osiem Patryk Mociak. Trenerem Odry Wodzisław jest Jacek Trzeciak. Warta Gorzów Wielkopolski, jedynka to Oskar Natorski, pięć Bartłomiej Gajda, sześć Dominik Siwiński, siedem Adrian Bielawski, dziewiątka to Daniel Czerwiński, dziesięć Paweł Kraus, dwadzieścia Piotr Majerczyk, jedenaście Karol Gardzielewicz, dwadzieścia siedem Jakub Duda, siedemdziesiąt siedem Dawid Ufir, dziewięćdziesiąt dziewięć Paweł Jachno. Trenerem jest pan Mateusz Konefal. No i rozpoczynamy spotkanie Odry z Wartą Gorzów Wielkopolski. Zobaczmy, bo może być niebezpiecznie. Uderzenie na bramkę po długim rogu strzelał Jewgenij Czepurnenko, czyli strzelec tej drugiej bramki w Goczałkowicach. Piłka jednak obok prawego słupka bramki gości. Teraz może być niebezpiecznie pod bramką Odry! I fantastycznie broni to Witalij Onopko. Ratuje swój zespół przed utratą bramki. No poważne ostrzeżenie dla gospodarzy. No jesteśmy ciekawi, jak podoba się Państwu perspektywa z trybun otwartej, jeżeli chodzi o rejestrację spotkania. Dla nas też to jest nowość. To, co mogę od razu powiedzieć, że ciężej rozpoznać zawodników, bo raz, że dość mocno świeci nam tutaj słońce, a teraz zobaczmy, bo dobry strzał Daniela Czerwińskiego zatrzymał się jednak na górnej części siatki. Siwiński. Próba dogrania teraz na prawą stronę boiska. Utrzymali się przy piłce goście.
Dośrodkowanie w pole karne, niebezpiecznie i goście prowadzą w Wodzisławiu jeden do zera. Jeżeli dobrze dostrzegłem, na listę strzelców z numerem siedemdziesiątym siódmym wpisał się Dawid Ufir. No zobaczymy, jak odpowie Odra. Taki obrazek już w tym sezonie tutaj oglądaliśmy z Pniówkiem. Spotkanie zaczęło się bardzo podobnie, ale Odra doszła do głosu i ostatecznie zdołała wyrównać stan tego meczu na trzy do trzech, także charakteru Wodzisławianom na pewno nie brakuje. Czekamy na to, aby go pokazali. dwadzieścia dwie minuty gry za nami. Goście prowadzą w Wodzisławiu jeden do zera. A teraz piłka w polu karnym, strzał. No i boczna siatka, chociaż mogło się mieć różne wrażenie po tym strzale. Krężelok. Dośrodkowanie w pole karne, strzał głową. Była dobra okazja do wyrównania. Piłka przeniesiona jednak nad poprzeczką. Widzimy długi rozbieg, no może to będzie uderzenie na bramkę. Tak też się dzieje, spadający liść. No ale łapie to bramkarz gości. Cybulnik. Ładnie teraz pograli Wodzisławianie. Węglosz dorzuca w pole karne, strzał! Jeszcze była okazja. No i nie udało się oddać strzału. No i jeżeli nie idzie z gry, to może uda się ze stałego fragmentu gry. Dobra okazja dla Odry. Zobaczmy. Uderzenie na bramkę. No i przenosi piłkę nad poprzeczką Oskar Natorski. Będzie rzut rożny dla Odry Wodzisław. A teraz może być niebezpiecznie. W polu karnym Odry strzał po długim rogu, no i naprawdę niewiele brakowało. Przed szansą stanął i Daniel Czerwiński. Czekamy na pierwszy gwizdek arbitra, no i rozpoczynamy tą drugą odsłonę. Mamy nadzieję nieco lepszą w wykonaniu wodzisławskiej Odry. Piłka już dorzucona w pole karne, radzą sobie jednak gospodarze. Nie ma spalonego, gramy dalej, strzał na bramkę, no i fantastycznie broni Witalij Onopko, no ale trzeba się obudzić, żeby nie dopuścić tutaj do straty drugiej bramki. No kolejne ostrzeżenie dla Odry w tym spotkaniu. Wychodzi teraz z szybką akcją Odro. Wodzisław, dobra piłka do Kuczery. Zobaczymy, jak poradzi sobie napastnik wodzisławskiej Odry. Kuczera cały czas z piłką przy nodze. Kuczera! No nie widział bramki, próbował przelobować chyba bramkarza, ale ta próba niestety nieudana. Przemysław Szkatuła.
Ładnie wypatrzył teraz Mociaka. Mociak dorzuca w pole karne. Strzał z pierwszej piłki. No szkoda tej sytuacji, bo można było ją lepiej wykończyć. A strzelał Walerii Kowernyk z numerem trzydziestym trzecim. Przemysław Szkatuła. No trzeba podkręcić tutaj tempo, żeby zagrozić Warcie, która mądrze ustawiona, nie daje się przedrzeć wodzisławskiej Odrze bliżej pola karnego. Piłka teraz w pole karne. Zobaczmy, Paweł Zdunek przed szansą. Ładnie się znalazł w polu karnym, no ale strzał powędrował niestety wysoko nad bramką gości. Niebezpiecznie teraz pod bramką Odry. Strzał! Jeszcze okazja! I piłka przeniesiona nad bramką. No szczerze mówiąc, goście już tutaj dawno mogli zamknąć wynik tego spotkania. Szkatuła dorzuca w pole karne. Jest e, okazja dla Wodzisławskiej Odry. Strzał na bramkę i nie ma gola. Blisko było, żeby doprowadzić tutaj do wyrównania, no ale ciągle czegoś brakuje. Flak teraz ładnie na prawą stronę boiska, dogranie z pierwszej piłki. No i sprzątnięta ta piłka spod nóg zawodnikowi Odry. Jeszcze nie koniec tej akcji, chociaż teraz to może być szansa na kontratak dla Warty Gorzów Wielkopolski. Szybszy tam jednak z numerem siódmym Procyszyn. No tak ta gra może wyglądać w tych ostatnich minutach. Gościom na pewno nie będzie się spieszyło i cały czas utrzymują się przy piłce. No i zobaczmy, bo mogło być niebezpieczne, niebezpiecznie, przepraszam, Natorski szybszy jednak od Kuczery. No i nie będzie spieszyło się teraz bramkarzowi z Gorzowa Wielkopolskiego. Odra Wodzisław Śląski, Warta Gorzów Wielkopolski zero do jednego. Goście zdobywają pierwsze trzy punkty w tym sezonie. Odra o ligowe punkty będzie musiała powalczyć już w najbliższą sobotę. Nie będzie to zadanie łatwe, bo na wyjeździe zmierzy się z Rekordem Bielsko-Biała. Gościom gratulujemy. No a za dzisiejszą transmisję dziękuję już Państwu Drzeniek Kamil. Za kamerą dla Państwa pracowała Drzeniek Agata, a na murawie obszerną fotorelację przygotował Grzegorz Matla. Dziękujemy bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia.
Miłego wieczoru. Dziękuję za obecność na dzisiejszym.